Oto miasteczko nasze na Wzgórzu Polskim, miasteczko Montmartre ma się nazywać. Zobaczymy, czy to się przyjmie. Tu pan cały jest w farbie, czyli prawdziwy malarz, tak właśnie wygląda. Ale żeby to przywieźć, to trzeba mieć chyba ciężarówkę prawie. Jest piękne to. Tak, super. Dziewczyny odpoczywają. Tam widać, dbali o Ostrów Turuski bardzo pięknie w słońcu. Proszę zobaczyć, jaki ma pan warsztat. To jest dopiero. No nie każdy tak może. Takimi ilościami. Tu dziewczyny już spasowały. Wrzucona sztaluga. Oho, Basia. Proszę bardzo, Basię widzę. Ale nie będę jej zaczepiać, bo ona jest zajęta. Tu jakaś ciekawa kobieta. Ma takie okulary, maskę niby wenecką, ale w innym zupełnie jakby stylu. To na desce drewnianej. Ciekawe, ciekawe bardzo prace. Także miło byłoby poznać autorkę tych dzieł albo autora. Bardzo piękne. Wymyśliła pani tak na tych deskach. Super, naprawdę. Gratulacje. Super, takie subtelne bardzo. Takie subtelne, nie ma tej kreski, nie ma tego rysowania, tylko prawdziwe malarstwo. Gratulacje. Sobie nawet pozwoliłam to nagrać. A można nazwisko pani?
Natalia Płaneta.
Płaneta. To jest polskie nazwisko?
Wie pani co?
Bo tak jakby od planety, ale Płaneta, prawda?
Jak kiedyś byłam w Nowym Jorku i byłam w muzeum, tak, w muzeum emigracji i wpisałam, to mi się pojawiło, że tam po wojnie wyemigrowały dwie osoby o tym nazwisku i to były osoby z rejonów Węgier i Słowacji.
Mogę? Tak, tak. Aha.
Być może jest to jakieś ma korzenie.
Troszkę zmodyfikowane też, bo planeta jakby od planety, prawda?
Tak. Jakby
Ale płaneta. Pięknie, jakby puenta też. Czyli pani puentuje teraz rodową swoją linię. <laughs> Gratulacje. <laughs> Miłego wieczoru, właściwie popołudnia jeszcze, no, słonecznego, tak jak jest.
Dziękuję wzajemnie.
Do widzenia.